Cześć moi drodzy, witajcie w filmiku, w którym mamy rozpakowywanko paczki z yatta. Pierwszy raz zamówiłam właśnie paczkę z tamtej strony internetowej i są tutaj oczywiście mangi, <laughs> moje pierwsze w sumie, dlatego to rozpakowanie jest dla mnie bardzo ważne i ekscytujące, więc może już zacznijmy. Mam tutaj do pomocy nożyczki, więc otwórzmy to. Może obejdzie się bez nożyczek.
Like Rodney Johnny for the game.
I tutaj sobie pomożemy,
Moonwalking in this here is a party. My posse's been on Broadway, and we did
żeby nie popsuć.
my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light going shine on down. Got that Bob Barker and Plinko in my style.
Ok.
Money.
A więc tak, wyciągam pierwszą rzecz z góry. Jest to pocky.
Chasing dreams since I was 14 with
Odstawimy. Jest to truskawkowe pocky. I moje pierwsze pocky w życiu, <laughs> więc jest super. Dalej mamy fakturę.
the here. Now they can't tell me
I tutaj mamy
ready to
mangę Jak zostałam bóstwem. To jest część czwarta. O proszę, mamy kalendarz darmowy z Adventure Time. Bardzo się z niego cieszę, ponieważ to mój ulubiony serial taki kreskówkowy. Dalej mamy pierwszy tomik właśnie tej mangi Jak zostałam bóstwem.
Really wanna go punch, but that's what you get when Wu-Tang raised.
Musiałam trochę ogarnąć, ale lecimy dalej.
Give a little speech with great white fuck on
Dalej mamy drugi tomik Jak zostałam bóstwem.
she wanna see Rome. She's so mad you won't believe in.
I ostatnia manga, czyli trzeci tomik Jak zostałam bóstwem również. Czyli cztery właśnie mangi z tej serii. I standardowo przypinki, które już rozpakowuję. I mamy tu przypinkę z Lewim. O, coś nie łapie. Przypinka z Tomoe, z Nagisą oraz Labrata, taka przypinka z Naruto. A więc to wszystko w dzisiejszym filmiku. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.